Halo, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Z Jailbreaka. Tak, na telefonie. Gramy sobie dzisiaj na telefonie. Tak więc mam nadzieję, że łapki nie wiem, czy wam się będzie to podobało, ale... Łe. Łe, łe. Dobra, uhu. Że na kompie jest dużo można chodzić problem, a nie. Jak już ktoś się nauczy grać na telefonie, to na kompie mu pójdzie tak łatwiutko. Cyk. Ogólnie jailbreaka mapę to znam na pamięć, więc wiem, gdzie jesteśmy. Pójdziemy sobie do Mini Coopera. To będzie <laughs> najlepsze auto, które będę jeździć. Taki mały samochodzik. On będzie najlepszy tutaj, bo malutki, no wiecie. Nie za szybki, za 25 tysięcy. Ogólnie Minecraft się niedługo może pojawi, jeszcze nie wiem, bo jestem na wyjeździe. Ale ogólnie miałem aktualizację Minecrafta na najnowszą wersję i powiem wam, że cały czas ta seria Survival będzie na tym samym zapisie, bo tylko po prostu nowsza wersja Minecrafta, czajcie?
Że ja dla was coś takiego ogarniam po prostu. Nie, nie będę. Okej. Ogólnie będę chciał spróbować przejść jubilera w ogóle jakoś. Nie wiem, czy mi się uda <laughs> nawet. Naprawdę nie wiem, bo widzicie, ja walę w ścianę. Ja chodzić umiem, ale jeździć to nie za bardzo, bo to ciężkie jest. A tym bardziej na takiej gałce, którą można tutaj. Nawet to! Nie, tu nie, ale tu nawet można. I to jest wkurzające, bo możesz prawym palcem, a lewym ten. I nawet jak weźmiesz tu prawy, to będzie łe. Tak więc chcę skręcić. Dobra, chodźmy do jubilera i zobaczymy się, jak już będzie otwarty, bo jest zamknięty. Wiem, że jest zamknięty. No bo akurat jest. Jak widzicie, tutaj zamknięty jest, closed. Tak więc widzimy się, jak będzie otwarty i go sobie obrabujemy, bo chcę go wziąć. Cyk, obrabować, tak. Cyk, cyk, cyk. Dobra, widzimy się za chwilkę. Pa, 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 pa. Ogólnie też zapraszam, żebyście mi wysłali skrzyneczkę, bo wybieracie sobie taką, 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 taką skrzyneczkę. Klikacie gift, wpisujecie Szymon B201, nie Szymonem, Szymon B201 i wyskakuje mój awatar, to jestem ja. I klikacie gift i zostaje po prostu skrzyneczka. I bo tutaj też mam do kupienia autka i to taka mini wspólna kolekcja będzie, bo już dużo autek mam kupionych, bo 3 auta za milion na 4, ale też będą nowe autka dodawane, więc no. A jubiler cały czas zamknięty. Ale tak przypominam tylko, że tak możecie pod Szymon B201 albo Szymon B2011, bo też tam mam inne konto. Ale najlepiej pod tym kontem, bo tutaj już mam większość po prostu za to po prostu otworzę sobie na przykład, kupię już sobie takiego małego sejfa, open safe, klikamy ten, no i dostałem 250 kaski za jeden save, a 60 safe'ów różnych, no to chyba wiecie, ile jest. Ale i tak może nie każdy mieć konto, ale żeby założyć konto, to wystarczy wymyślić sobie nazwę, powiedzieć, wpisać hasło, powtórzyć hasło, datę urodzenia i czy jesteś dziewczyną, czy chłopakiem. No i łatwe, łatwe. I też grać w jailbreaka, bo ja kiedyś się jubiler otworzy. A więc mam nadzieję, że chociaż jakieś 10 skrzyneczek dostanę, bo chciałbym po prostu nagrywać odcinki, jak kupuję nowe autka, które będą bardzo, bardzo cenne. Bo dzisiaj to, jak widzicie, mam jedynie 19 tysięcy, bo długo nie grałem w jailbreaka, ale jak będę odpalać transmisję na żywo, bo będę, to no to po prostu będę sobie rabować z kolegami na live'ie i będę robić zapisy live'ów. Tak więc, o, otworzył się. Dobra, tak więc rabujemy jubilera, tylko sobie kamerkę oddalę. Łyk. Łyk. Adziuć. Ała. Boli. Ogólnie to jest taki mini challenge, ale ogólnie też mam pomysł na inny challenge, który będzie bardzo, bardzo fajny. Ogólnie... Auć, nie wiem, czy wam powiedzieć ten challenge, czy nie. Ale może napiszę w dyskusji, nie wiem. O, jejku, jejku. Okej. Okej. Uf. W ogóle te lasery wyglądają trochę inaczej niż na komputerze. Tak więc zapraszam też na transmisję na żywo. Jeszcze nigdy nie włączyłem transmisji, ale będę, bo będę chciał. I będę robić też zapisy, chyba. Nie wiem. Nie wiem, czy będę robić zapisy. Jeżeli to będzie jakoś proste, żeby zrobić zapis, to po prostu, że tam opcja zapis czy coś. Bo jeszcze nigdy nie robiłem. Ale jak będzie taka opcja, to na 250 milionów procent, jak będę nadawać na żywo, to po prostu będę tam.
Okej. Okay. Napiszcie w komentarzach hashtag uf. Ogólnie uf to się tak pisze. Napiszcie uf. O, hashtag. Ale napiszcie w komentarzach, a przypnę wam serduszko uf. Tak więc, moi drodzy, w tym odcinku to by było na tyle. Zostawcie łapki w górę, subskrypcję, komentarz tam na dole. Wiem, że taki inny odcineczek trochę, ale też Roblox musi żyć na kanale. Tak więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz tam na dole. Trzymajcie się, do zobaczenia, do kolejnych filmów. No i pa, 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 pa.